Lotraash to ogólnie, wiecie, dobre, dobre shoty robi, słuchajcie. Weź się tam łapa, dzwon, kurwa, standardowo subik.
Że go reanimował. Oni są parą czy nie?
Cześć. Już się za...
O, tu jest też pytanie. Zdania ekspertów są podzielone.
Zawiłem czasem.
To jest... Je, robią seks czy nie? Dobra, ja zadzwonię i zapytam. Mm.
Halo?
Siema.
Siema.
Ty, bo ogólnie oglądam TikToki, nie? Z widzami.
Mhm.
I, i było trochę TikToków.
I było co?
Było trochę TikToków takich, gdzie ty byłaś. I, i Remsua też był.
No. Mhm.
I, i mamy zagwozdkę.
No.
Bar- chodziłoby takie o takie of- oficjalne, o takie oficjalne publiczne info, bo, bo, bo zdania ekspertów są podzielone. Czy wy jesteście parą, czy nie jesteście?
No wiesz co, wiesz co, Nitro, myślę, że tutaj, no, nie wiem, no, moim zdaniem,
No. Bo zdania są podzielone. Niektórzy mi piszą, że jesteście, niektórzy mi piszą, że nie jesteście. I ja się zacząłem zastanawiać. Byliście razem na wakacjach, chodzisz mu po domu, wiesz, no... Mógłbym powiedzieć, że nawet co...
no nie ja jemu, tylko on mi.
Aha, no dobra, no to są jedno, takie jednoznaczne dowody wskazujące, że coś może być na rzeczy, dlatego ja zamiast powielać jakieś e, rzeczy, to wolę zadzwonić i zapytać.
No, no to rozumiem, że, że tutaj chciałbyś mieć informację z pierwszej ręki, dobrze.
Z pierwszej ręki, bo ja nie lubię pomawiać.
Tak, tak, tak. No to wiesz, jak sam powiedziałeś, no, byliśmy, byliśmy razem na wakacjach, no, robimy streamy jakoś w tym samym czasie, w tym samym czasie nie robimy streamów, przebywamy u siebie nawzajem, więc myślę, że dowody są raczej jednoznaczne, więc tutaj, no.
Nie jesteście, tak?
<laughs>
To jesteście czy nie? P- Potrzebuję oficjal... statement. Big statement.
No ale to wiesz, to nie jedna strona musi taki big statement tutaj wygłosić, nie?
Kochasz go czy nie?
O, to naprawdę nie jest statement, który bym publicznie chciała powiedzieć.
Nie wiem, no musisz się pucnąć albo w jedną, albo w drugą stronę. Nie bądź jak Marcin i Lexi, którzy kręcą jakiś ship i nie potrafią się zdecydować, czy są razem, czy nie.
No, to, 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 to dobrze, ja to jakby rozumiem wszystko, tylko że tak jak...
No tak czy nie?
Ale tak jak ci mówię, no to musiałbyś, nie, wiesz, to nie jest jakby tylko...
Bo ja ci, ja ci powiem totalnie szczerze, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Remsuę, ja nigdy w życiu z nim nie rozmawiałem i jedyne skąd go kojarzę, to trochę tak z internetu, więc no ja nie mam jak go zapytać, więc dzwonię, dzwonię do ciebie.
Ale jak najbardziej może, możemy wejść na T S, a możesz się go zapytać.
Yy, a wy razem jesteście teraz.
Nie, on ma streama, a ja sobie gram z nim w New Worlda.
No właśnie, no ale jak ma streama, to nie będę chłopowi przeszkadzał jakimiś mało istotnymi rzeczami jak ty. Yy, mogłabyś się wypowiedzieć po prostu?
No, jeżeli chodzi o jakieś takie oś- oficjalne oświadczenie i tak dalej, no to myślę, że tutaj musielibyśmy najpierw porozmawiać z, z nim.
Dobra, to, dobra, to inaczej. Do, dobra, bo być może jesteś taką F W B, tak?
Co to znaczy?
Friends with Benefits.
Aha. No, nie sądzę.
Bo jak nie wiesz, czy to związek, inaczej, czy był tak zwany <laughs> o, ciekawe, mnie to słowo bardzo śmieszy moje <laughs> seks.
<laughs> Serio, ja cię kurwa proszę.
<laughs> Seksik. <laughs> Parówka w bułce. <laughs> Seksik. Był czy nie?
Nitro,
No?
ja cię proszę.
Ale nie, ja, ja, ja trójkąty z innym mężczyzną nie. Jakbyś miała koleżankę, to jeszcze spoko, ale o takie rzeczy mnie nie proś.
Mówię ci, jeżeli chcesz oficjalnego statementu i tak dalej, to musimy porozmawiać z Krychem, bo to nie jest...
Co? Mhm. Ale to chyba, ale to chyba wiesz, co miałaś między nogami. Miałaś czy nie miałaś? No to spucuj się. <laughs> Cekcik. Powiesz czy nie?
Nie, uważam, że to jest prywatny aspekt mojego życia i nie muszę się dzielić tym yy, na sferze publicznej.
No a to tak, no tak. Z jednej strony wy wszyscy, kurwa, influencerzy chcecie zarabiać y, y, sobą, zarabiać o swoich historiach, kurwa, ale jak coś już jest takie, że, że być może będzie różnorako odebrane, to już nie, kurwa. To teraz nagle życie prywatne, kurwa, i też mam prawo do tego, żeby nie mówić wszystkiego. A potem, kurwa, chodzicie i opowiadacie, jak robicie kupę, kurwa, tak w dużym, w dużym uproszczeniu.
No, słuchaj, odbieraj to jak chcesz.
No.
Ja uważam, że po prostu nie wszystko, co się dzieje w moim życiu prywatnym, musi być publikowane i bardzo lubię tą prywatną strefę mojego życia, gdzie nie muszę dzie- się dzielić każdym aspektem.
Mhm. No ale, ale zobacz, pokazujecie się razem, jeździcie razem na wakacje, uśmiechacie się do siebie, streamujecie wspólnie, wiesz, no.
Mhm. No.
No, no ktoś musi tu powiedzieć prawdę, albo tak, albo nie.
No ale
Wiesz, bo to nie jest tak, że ja, nie wiem, gdzieś na imprezie widziałem, że piliście razem drinka i, i zacząłem tutaj wywody robić. To wszystko jest publiczne.
no, Nitro, sam dobrze wiesz, że nie wszystko jest publiczne. I jeżeli chodzi o dwójkę ludzi, no to nie jedna osoba musi się wypowiadać w tym, w tym temacie, a musi być to wspólna decyzja dwóch osób.
Dobra, to zróbcie taki small talk po następnym razie. <laughs> I dogadajcie się i, i, i tyle, nie? Bo warto już by było wiedzieć, nie? Bo ludzie tutaj, ludzie się interesują, wiesz, są... Drążą, drążą temat, nie?
Mhm.
Bo wiesz, ja wam, ja, ja wam tutaj, jeśli to jest prawda, to chciałbym wam pogratulować. E, znaczy tobie przede wszystkim. E, no bo on jest przystojny, e, dowcipny, inteligentny, ale chyba delikatnie ślepy. Ale całe szczęście...
Nie, ma wszystko z oczami.
Do... No, jeśli moje przypuszczenia by się potwierdziły, to jednak może mieć tam jakieś, jakieś delikatne minus dwa i pół na oku, nie?
W sumie nosi soczewki.
No właśnie, no właśnie, więc może trzeba sobie zbadać. Ale nie, yy, tak już totalnie szczerze, jeśli tak, to chciałbym pogratulować, a jeśli nie, to, to tyle, nie? No to, to friendzone. Bo ja jeszcze nie, nie jestem do końca pewien, czy, czy jesteście, bo wszystko na to wskazuje, ale z drugiej strony mógłby być to Uber troll, nie?
Mhm, mhm.
Więc no, chuj, chuj was wie, chuj was wie. Wy z tego samego miasta jesteście?
No.
A. Chuj was wie. Może kręcicie shipa tutaj dubiel Lexi tylko na, na skalę twitchową. Eee, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, no tyle, nie chcesz powiedzieć, to, to nie, no, no co mogę powiedzieć. Wiesz, ludzie pytali, to mówię, zapytam, zapytam.
No rozumiem, jasne.
No, no to y, miłego dnia, smacznej kawusi, jebać kapusi y, i tyle.
Jasne.
Dobra.
Dzięki.
Cześć, cześć. <clears throat> No. Niestety widzowie się nie dowiedzieliśmy. Nie no, też tak trochę głupio, wiesz, pytać ziomka, bo ja, ja z tym ziomkiem nigdy w życiu nie rozmawiałem. Ja no Kasiu mogę zapytać, no ale ja Remka nie znam, nie znam. Może kiedyś poznam, może kiedyś się zobaczymy, może na jakimś P G A teraz za tydzień, nie wiem, nie wiem. Więc no.